Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy po raz kolejny postanowiliście poświęcić kilka lub kilkanaście minut na wysłuchanie kolejnego audiofelietonu z cyklu Głos Wodza. Dzisiejszy, czwartkowy audiofelieton postanowiłem zatytułować Mister. Tomorrow. <laughs> Nie ma w tym żadnego przypadku, bowiem tak nazywał się handlarz arabski, Irakijczyk, Karbalczyk, który prowadził taki mały stragan w bazie Camp Juliet, gdzie spędziłem 199 dni. Jak się więc Państwo domyślają, porzuciłem znowu politykę na rzecz opowieści o tym, co działo się półtorej dekady temu, ponad półtorej dekady temu na irackiej ziemi. I teraz chciałbym Państwu właśnie przedstawić mojego, trudno nazwać przyjaciela, ale eks-kolegę, Mr. Bashira, bo tak nazywał się Mr. Tomorrow, a zaraz wyjaśnię, skąd się wzięła ta jego przepiękna ksywa, pod którą był praktycznie, praktycznie znany. Zapraszam Państwa do wysłuchania audiofelietonu z cyklu Głos Wodza. Szanowni Państwo, są rzeczy każdemu człowiekowi niezbędne. Do takich rzeczy w moim przypadku lat temu naście należały papierosy. Jestem jednym z tych szczęśliwców, któremu udało się porzucić nałóg tytoniowy dokładnie 9 lat temu i strasznie jestem szczęśliwy i zadowolony z siebie z tego powodu, że nie muszę już palić, a paliłem bardzo dużo i bardzo często. Jak się więc domyślacie, miałem w Iraku bardzo duży problem z nabyciem papierosów. O polskich papierosach nie mogło być mowy. Natomiast człowiek ten, Mr. Tomorrow, Mr. Bashir, Mr. Tomorrow, który handlował papierosami w naszym obozowisku, był mieszkańcem tutaj lokalcem, mieszkańcem Karbali i on sprowadzał papierosy nazwane Miami. Z czego był tytoń? Nie wiem. Dlaczego Miami? Też nie wiem. Czy to były lokalne papierosy, czy skądś sprowadzane? Bladego pojęcia nie mam. Niemniej jednak, no jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Zamiast krajowych papierosów, które bardzo szybko mi się skończyły, paliłem te lokalne papierosy Miami od Mr. Tomorrow. Dlaczego Tomorrow? Ten człowiek potrafił wyczarować wszystko. I tu mówię dosłownie. Poprzednia zmiana, pierwsza zmiana polskiego kontyngentu wojskowego w Iraku przestrzegała nas, żeby Mr. Tomorrow nie dawać paczki po starych polskich papierosach, ponieważ był on tak sprytny, tak przebiegły i miał tak rozległe kontakty, że byli jego współpracownicy na pewno, byli w stanie wyprodukować papierosy. Ja wtedy paliłem czerwone papierosy o nazwie naszego króla zwycięzcy spod Wiednia. Tutaj nie będę robił żadnej reklamy.
koncernom tytoniowym, ponieważ szkodliwość palenia jest mi doskonale znana i wszystkich Państwa słuchających mnie serdecznie zachęcam do porzucenia tego nałogu, a tych, którzy z Państwa, którzy nie palą, serdecznie zachęcam do tego, żeby po papierosy nie sięgać. No więc przestrzegali nas, żeby nie dawać mu żadnych starych paczek po polskich papierosach, z tego względu, że tomorrow, czyli jutro, pan Bashir był w stanie przynieść wyprodukowane papierosy, no praktycznie nie różniące się niczym, przynajmniej wizualnie, od tych polskich. Oprócz tego ten człowiek był, domyślam się, że współpracował wtedy jeszcze z wojskowymi służbami informacyjnymi, ponieważ to był rok 2004, a kres działalności WSI i powołaniu nowej służby SKW, czyli służby kontrwywiadu wojskowego, i SWW, czyli służby wywiadu wojskowego, to jest przełom 2006 i 2007, także no to jest jeszcze czas działalności wojskowych służb informacyjnych. Tak więc domyślam się, że pan Bashir, gdyż tak miał na nazwisko ten człowiek, współpracował z wojskowymi służbami informacyjnymi, przynosząc im informacje, co dzieje się na zewnątrz. No chyba współpracował słabo, skoro powstanie Sadra wybuchło z dnia na dzień i wszyscy byliśmy tym zaskoczeni. Także tutaj no niestety słabo działał wywiad, ja już kiedyś o tym mówiłem, słabo działał wywiad amerykański, wojskowy i cywilny, bo tam cywilny na pewno też był, już byli cywilni kontraktorzy. Słabo działały komórki rozpoznania i HUMINT, czyli Human Intelligence tego wywiadu ludzkiego amerykańskie. No i nasze niestety też się nie popisały, no bo tak jak mówiłem, wszyscy byliśmy zaskoczeni tym, że w ciągu no, kilku, kilkunastu godzin wybuchła rebelia praktycznie w całym potężnym kraju. A dlaczego Mister Tomorrow? Dlatego, że jeśli chciało się coś od tego człowieka kupić, a on aktualnie nie miał na składzie, to tylko mówił Mister Tomorrow, czyli będzie Tomorrow. No i siłą rzeczy ten Arab został tak nazwany, Mister Tomorrow, no bo dla niego nie było rzeczy niemożliwych. Lekarz i żandarmeria wojskowa przestrzegała wszystkich palaczy, to na oficjalnych pogadankach, ponieważ zawsze jest przy przybyciu do obozowiska jest zawsze taka pogadanka, gdzie policja wojskowa, żandarmeria wojskowa mówi, czego nie wolno robić, czego nie powinno się robić. I są to standardowe pogadanki o tym, że nie wolno pić alkoholu, zresztą skąd tam alkohol, ale to już jest osobny temat. I żandarm wojskowy, chyba w stopniu starszego chorążego sztabowego, stary, doświadczony żołnierz, przestrzegał nas przed paleniem lokalnego tytoniu i wręcz zalecał, żeby kupować papierosy u Mister Tomorrow.
Dlatego, że najprawdopodobniej te papierosy pochodziły z jakiejś lokalnej fabryki, gdzie nie dodawano do nich substancji, nie wiem, narkotycznych jakichś. Dość głośna była wtedy sprawa o powrocie chyba żołnierzy amerykańskich z Afganistanu, ponieważ oni już tam wtedy działali i w czasie badań po powrocie u części z tych żołnierzy w moczu wykryto ślady chyba haszyszu, także to MP, amerykańskie Military Police, prowadziło szczegółowe śledztwo w sprawie no, tak dużej, dużej ilości osób, które no, w ich ocenie narkotyzowały się. Natomiast no, tam szczegółowe śledztwo czy szczegółowe badania lekarskie wykazały, że to coś było w tytoniu. Oni kupowali papierosy od lokalnych Afgańczyków. Najprawdopodobniej w tym tytoniu była jakaś niewielka domieszka substancji halucynogennych. Dlatego też ten żandarm, o którym ja Państwu wcześniej mówiłem, zalecał dla wszystkich palaczy, żeby kupować papierosy u Mister. Tomorrow, a nie gdzieś na lokalnym rynku. Ten lokalny rynek, gdzie można było coś nabyć, tyczył tylko żołnierzy takich jak ja, czyli tych, którzy dowódców pododdziałów i żołnierzy pododdziałów, którzy praktycznie mieli nieograniczone możliwości poruszania się po mieście. Natomiast żołnierze sztabu, którzy pracowali na mapach, przy komputerach, no, nie mogli sobie wyjść i czegoś tam kupić. Także no, byli też skazani na łaskę i niełaskę mistera Tomorrow, no, który z czasem stał się tłustym kotem i jako bezwstydnie wykorzystywał swój monopol, no bo był jedynym handlarzem i te ceny u Mister Tomorrow no, rosły. Garzę, którą tam otrzymywaliśmy, każdy dostawał przelewem na konto. Natomiast trzeba było każdego miesiąca zadeklarować pewną kwotę w dolarach amerykańskich, którą płatnik przywoził to był w gotówce, w cashu. To były drobne kwoty, tam nie wiem, 20, 30, 50 dolarów i te pieniądze właśnie drobne były przeznaczane na zakupy jakiegoś tam, nie wiem, no, papierosów, jakichś chustek dla najbliższych, szczególnie kobiet, no bo te apaszki takie, one się nazywają kefie, tutaj w Polsce nazywane arafatkami. Nosił je Yasir Arafat, no, były dość takie wtedy w Polsce popularne i taka arafatka czy kefia z arabskiego suku targu, no, była jednak czymś bardzo pożądanym. No i Mister Tomorrow zawsze to był stary cwaniak. On jak widział, że przyjeżdżał z Babilonu płatnik z kasą, to wtedy wiedział, że żołnierze w obozowisku mają pieniądze, nowy zastrzyk gotówki i momentalnie sztanga papierosów, która tam kosztowała zwyczajowo 2,50, 2 dolary 50 centów czy 3 dolary, no, szybowała do kwoty <laughs> 5 dolarów. No wiadomo, że jak jest kasa, to ten towar idzie szybciej, no to on wtedy tam zaczął się targować i stawać okoniem. Bardzo sympatyczny człowiek notabene.
Natomiast w czasie wybuchu powstania Muktady as-Sadra on przestał być wpuszczany do obozowiska. Camp Commander, czyli oficer odpowiedzialny za ochronę i obronę obiektu, zabronił wpuszczać Mister Tomorrow na teren obiektu. Wtedy były bardzo duże roszady wojsk na terenie bazy. Ludzi ubywało, przybywało. Myśmy wyjeżdżali różnymi bramami, w różnym składzie wyjeżdżaliśmy, prowadziliśmy tak zwane działania mylące, czyli w jedną bramą wyjeżdżały dwa samochody, za kilka, kilkadziesiąt minut drugą bramą wjeżdżały 3, 4, 5. Gdzieś tam ludzie wychodzili pieszo, żeby tworzyć jak największe zamieszanie. No ale jednak nasze siły były na tyle szczupłe, że takie zabawy można było prowadzić pierwsze 2 czy 3 dni. Natomiast no, zdawaliśmy sobie sami sprawę z tego, że po czasie przeciwnik miał spisane jednak no, sylwetki, charakterystyczne maskowania poszczególnych samochodów, kierowców i tak dalej, i tak dalej. Także coraz trudniej było go zmylić, no a jednak on był przeciwnik był coraz bardziej wgryziony w temat, mówiąc kolokwialnie, i miał nas coraz lepiej rozpracowywanych. Myślę, że te kilkanaście czy kilkadziesiąt dni, ja już nie pamiętam, kiedy Mister Tomorrow był niewpuszczany do obozowiska, bardzo uszczupliły jego zasoby finansowe, bo kiedy wrócił chyba w maju 2004 roku, już po załamaniu się sił przeciwnika i po oddaniu przez niego miasta, no to ceny zaczął tworzyć jakieś astronomiczne. I w związku z tym, ponieważ ja często wyjeżdżałem na miasto, więc moi koledzy ze sztabu dawali mi pieniądze, żeby im kupować papierosy czy jakieś drobne sprawunki na mieście. No i Mister Tomorrow musiał spuścić z tonu i musiał spuścić z cen. Dlaczego ja o nim mówię, o tym człowieku? Dlatego, że w ostatnim czasie, po opuszczeniu Armii Afganistanu przez Armię Stanów Zjednoczonych, nagłym, z porzuceniem sprzętu, z porzuceniem swoich sojuszników, dochodzi w tym kraju do brutalnych morderstw sił lokalnych, wojsk lokalnych, afgańskich, które i afgańskiej policji, i tej afgańskiej armii, która współpracowała z Coalition Forces. Mister Tomorrow, jaki on by nie był, też z nami współpracował. Nie wiem, czy był lojalny, nie wiem, czy był nielojalny. Mam nadzieję, że był. Natomiast no, bez względu na wiele zastrzeżeń do naszych służb specjalnych wtedy i amerykańskich też, zresztą za taki stan rzeczy bardziej obwiniam Amerykanów niż naszych. Mam nadzieję, że jednak ten człowiek został w jakiś sposób ochroniony i nie podzielił losu żołnierzy wojsk afgańskich czy policjantów afgańskich, którzy dzisiaj są masowo rozstrzeliwani przez talibów. I mam nadzieję, że Mister Tomorrow, czyli Mister Bashir, gdzieś sobie dalej tam spokojnie prowadzi swój handelek. Dziękuję, że mnie Państwo wysłuchali. To był audiofelieton z cyklu Głos Wodza zatytułowany Mister Tomorrow. Do usłyszenia za tydzień.